Sanah jest w końcu z nami, witaj w R M F Maxxx.
Witam, witam.
Czy jesteś Sanah, czy jeszcze jesteś Zuzią?
Ja jestem, ja jestem Zuzia, ja jestem totalnie Zuzia. Zresztą, znaczy to jest trochę śmieszne, bo moje rodzeństwo ostatnio do mnie mówi Sanah. To tak zauważyłam.
O!
<laughs> I mi jest tak głupio, bo ostatnio jechaliśmy metrem z moim bratem i on tak mówi Sanah, coś tam, jak się czujesz Sanah? I tak mówię, Dawid, cicho.
Ktoś się dowie, że to ja.
<laughs> Znaczy raczej nie wiem, czemu tak zareagowałam, bo naprawdę jakby wydaje mi się, że tego nie ma, jakichś takich rozpoznawania mnie czy czegoś, wątpię, jest za duża różnica, myślę, twarzowa pomiędzy tym, co widać w obrazku, a tym, jak chodzę na co dzień.
No właśnie, bo...
<laughs>
Mhm.
No.
Bo to też jest, to też jest strasznie ciekawe, że masz mega dojrzały głos, jak się ciebie słucha. Od wielu osób słyszałam tutaj, że oczywiście ty też na pewno to słyszałaś, że ej, to jest taka młoda Sarsa. Pewnie słyszałaś te porównania i wiele osób spodziewa się, że będziesz dziewczyną w wieku Sarsy. A tutaj jest Zuzia, która ma dwadzieścia dwa lata.
Tak, dokładnie, dwadzieścia dwa we wrześniu dwadzieścia trzy. I tak nawet nie zauważyłam, kiedy to minęło, naprawdę już od, pamiętam, zaraz, tak ostatnio sobie uświadomiłam, że zaraz mam dwadzieścia trzy lata, dwadzieścia dwa to jest tak, że nawet chyba Taylor Swift śpiewa dwadzieścia dwa, to, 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 więc tak myślę sobie, jest, to młodość, a dwadzieścia trzy myślę sobie, uuu,
Mhm. Mhm. Starość!
<laughs> to tak leci, leci, no to przerażające.
No a teraz jeszcze jak się wszystko rozkręci, to po prostu miesiąc za miesiącem, rok za rokiem i tutaj będzie już dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, ale to są naprawdę bardzo fajne lata.
Tak.
E, e, Zuziu, będę do ciebie mówiła po imieniu. E, chciałam cię zapytać o to właśnie, o ten, o ten taki upływający czas, bo publiczność jakby nie miała się czasu do ciebie przyzwyczaić. To znaczy to nie było tak, że na przykład przez pół roku oglądaliśmy cię w jakimś tam muzycznym T V show, prawda? Co sobotę występowałaś i obyliśmy się z twoją, z twoją osobą. Ty się po prostu pojawiłaś i podbiłaś listy przebojów, podbiłaś serca. E, I zdaniem niektórych ty po prostu się pojawiłaś znikąd e, i od razu zawojowałaś listy przebojów. Czy z twojej perspektywy dojście do pierwszych miejsc na listach przebojów też wyglądało e, i było takie szybkie, czy jednak trochę zajęło?
No, strasznie jakoś długo, znaczy nie, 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 to nie tak długo. Właściwie to po prostu czuję, że małymi kroczkami, bardzo to tak stopniowo się robiło coraz większe i większe te, te piosenki, to tak sobie wstawiałam na YouTube'a, z każdą piosenką miały coraz więcej tych wyświetleń i tak coraz więcej osób mówiło mi, że Zuzia, gdzieś tam mój znajomy ciebie zna, tak mówi, że słucha Sanah. I, I tak zauważyłam jakby, że to się tak zmieniało z czasem, no i wiadomo, jak już szampan wystrzelił, to, to wtedy było takie boom, jakieś wow, skąd to się, skąd to się wzięło, nagle tak jakoś wystrzeliło, ale Ale raczej, nie wiem, mam wrażenie, że, że nie zmieniło się za dużo. W sensie teraz tylko mm, czuję, że chciałabym tak te piosenki dużo jakby częściej wstawiać może na, na, na YouTube'a i tak dalej, żeby to tak, żeby nie, nie rozleniwić i tak um, nie mieć takiej przerwy jakiejś.
Mhm.
Mam mega dużo tych piosenek i chciałabym je wszystkie opublikować.
No właśnie słyszałam, że to tam w dziesiątki grube, a nawet chyba setki idą ilości twoich piosenek. Czy ty się zajmujesz i, i muzyką, i pisaniem muzyki, i tekstu? Jakby to jest cały pakiet od ciebie?
To, znaczy melodie to wszystkie są ode mnie. Teksty są niektóre moje, niektóre mm, są takie, że muszę się tam zapytać Madzi Wójcik o, o to, co ona myśli. Czasem mi pomoże w, w tym, żeby gdzieś tam uzupełnić te teksty, czasem mnie zainspiruje do w ogóle czegoś nowego, więc to zależy od piosenki.
Mhm.
Ostatnio tak właśnie się mm, bardziej chyba w siebie wierzę pod względem tekstowym i tak się podejmuję pisania całych tekstów sama, bo to takie były pojedyncze piosenki, a ostatnio tak lecę, więc, więc trochę się rozkręcam, ale zobaczymy.
Mhm.
Mam takie marzenie, żeby kiedyś napisać jakby całą płytę już sama tekstowo.
No myślę, że niedługo, jakieś, wiesz, pół roku, rok, no półtora góra i już będziemy mieli całą płytę Made by Sanah. E, moja droga, chciałam cię zapytać o, o to, na czym ty grasz, bo ty grasz i na skrzypcach. Przed chwilą sobie rozmawiałyśmy, że jesteś właśnie po egzaminach, e, że skończyłaś rok akademicki e, w klasie skrzypiec. E, oprócz tego pianino też wchodzi, prawda? Generalnie chyba wszystko, ukulele jakieś?
<laughs> Um, ukulele, gitara, ale to jest naprawdę bardzo słabe <laughs> w moim wykonaniu.
Aha.
Jak gram na ukulele i na gitarze, znam kilka akordów, jakieś swoje ukochane piosenki zagram, ale, ale to tak słabo wygląda, bo ja tak nie umiem tą ręką tak ruszać, bo mi tak ta, ten nadgarstek tak mi lata, jak, jak gram na gitarze i wszyscy się śmieją, że tak nie umiem.
Ja nawet nie wiedziałam, że nadgarstek trzeba jakoś tam sztywno trzymać grając na gitarze.
Ja też nie. Ale tak śmiesznie wygląda może przez skrzypce, że tak zawsze się uczyłam na skrzypcach, że tutaj musi być luźno i przez to jak na gitarze gram, to mi tak właśnie lata, ten, ale no nieważne.
To może smyczkiem na gitarze, słuchaj.
No właśnie. <laughs> Tak. No na skrzypcach czuję się chyba najpewniej, więc pewnie w tę stronę będę szła i na koncertach chciałabym skrzypce gdzieś tam często pokazywać.
Mhm.
Jakieś takie pianinko, no to tak, to tak jak umiem, to będę grać, <laughs> ale ukulele to nie wiem, czy to dobry pomysł, albo gitara.
Okej, no zobaczymy, tak jak mówię, za parę lat tym ja uważam, że to nas bardzo, bardzo zaskoczysz. Chciałam cię zapytać, wracając do tych skrzypiec, ponieważ to one towarzyszyły ci przez większą część chyba twojego życia, prawda? A ten, ten, ten wokal i ta ścieżka wokalna pojawiły się trochę później. Ale czy, czy, czy to było tak, że pomysł na to, żeby na scenie jednak śpiewać, a nie tylko grać na skrzypcach, gdzieś tam cały czas w twojej głowie był, czy po prostu jak grom z jasnego nieba pewnego razu uznałaś, że, że ty będziesz śpiewać, że będzie YouTube, a potem będzie już scena, płyta i tak dalej?
Chyba ten pomysł się pojawiał tak, że no, skrzypce zawsze były takie, że ja grałam sobie tam kompozycje, wiadomo, tych wielkich kompozytorów, jakby dążyłam do perfekcji, żeby było tak, jak sobie planuję z moją panią profesor i tak dalej.
Mhm.
A jednak jeżeli chodzi o moje piosenki, to tutaj poczułam taką swobodę, nie? Że jakby jak powstawały te moje pierwsze kompozycje z pianinkiem, to, to czułam, że, to, że to jest takie fajne, fajne uczucie, coś nowego, że ja mam taki wpływ na to, co powstaje, nie? Że to jest moje i strasznie mi się to podobało i, i myślę, że po prostu jakieś, jakieś takie moje mm, smutki, takie rzeczy, co tam we mnie się działy, bo ja byłam taką dziewczynką bardzo, coś tak przejmowała i pewnie trochę też jestem do dzisiaj, ale wcześniej bardzo tak um, przeżywałam wszystko.
Mhm. Mhm.
I, i to i jak byłam właśnie mała, to też tu zapłakana z jakiegoś drobiazgu, bardzo często to się zdarzało i, i chyba po prostu o tym pisałam, jakoś tak lubiłam, lubiłam tak pisać o tych rzeczach, które mnie tak właśnie dotykają. To, to najczęściej właśnie przy pianinku tak powstawały te kompozycje, raczej na tematy smutne.
Okej, ale podobno, znaczy to, to jest w ogóle ciekawe, bo ty jesteś bardzo wesołą, bardzo pogodną osobą, e, więc to, o czym mówisz, że pisałaś i też pewnie też trochę piszesz, bo przecież nie da się wyzbyć tego, co się, co się czuje w środku, trochę się y, nie nakłada, bo nawet twój wizerunek jest przecież bardzo, ale to bardzo, bardzo kolorowy.
O,
Wystarczy spojrzeć na...
kolorowy, tak.
Prawda?
Ja bardzo tak, tak. Chciałam dużo różu, <laughs> takiego pudrowego różu, bardzo piękny, dużo właśnie takich kolorów, fiolet, jakiś lawendowy, takie bardzo lubię. I, i myślę, że właśnie te kolory są super, bo są takie, mam nadzieję, że nie, nie są za bardzo takie dzie- dziecięce, ale ja bardzo lubię takie słodkie, wiesz, takie kolory, to, to właśnie sukieneczki tiulowe bardzo lubię i te kwiatki kolorowe to też mi się strasznie podobały i myślę, że to jest właśnie fajne, w sensie raczej jak, jak myślałam o tym wizerunku, to tak raczej mi chodziło o tę delikatność, bo kwiatki delikatne, sukienki delikatne i tak bardzo chciałam w tym kierunku i dlatego te piosenki myślę, że może też są trochę takie właśnie delikatne, tak bym chciała.
Tak. Tak.
Um, ale kto wie, może za chwilę jakiś pazur będzie.
Może, ale na razie uważam, że ta delikatność jest naprawdę bardzo potrzebna. Jest bardzo ładna i naprawdę świetnie się na tę delikatność patrzy i świetnie się jej słucha. Ty jesteś podobno wielką fanką Dawida Podsiadło.
Aha.
Oho. I on jest też twoim fanem i to już wiesz, bo ci wszyscy mówili. Pytanie, czy Dawid Podsiadło też już ci to osobiście zdążył powiedzieć? Miał okazję?
Um, miałam okazję poznać i naprawdę po prostu to było coś niesamowitego, bo, bo jakby, bo Dawid jakby jest niesamowitą taką bardzo osobą, którą podziwiam, artystą jakby nie z tej planety, więc no wielkie moje marzenie to było, żeby on jakby, żeby mu się spodobało, o, żeby ta moja muzyka mu się podobała, więc jestem mega zadowolona i no i tak cieszę się bardzo, bo do dzisiaj naprawdę to jest tak ogromna dla mnie inspiracja.
Mhm. Jest.
Ja to byłam zawsze bardzo taka w tych, zwłaszcza w tekstach, taka, że tylko teksty po angielsku, wszystko po angielsku, że ja chcę za granicę. I tak obserwowałam sobie, już jak byłam trochę młodsza, właśnie jak to Dawid tak um, szedł po swoje i tak um, mi się to spodobało bardzo i na pewno mnie też zainspirowało, żeby tak tutaj właśnie po polsku, żeby może tak spróbować z tymi piosenkami po polsku właśnie i tak wkręciłam się ostro.
No i się udało, bo szampan wystrzelił. Szampan jest na pierwszych miejscach list przebojów, jest teraz tam melodia. Chciałam cię zapytać o ten, chciałam cię zapytać o ten twój pierwszy singiel, ponieważ e, no to na pewno nie jest łatwe dla artysty, który debiutuje, gdy jego e, singiel pierwszy jest absolutnym hitem. Z jednej strony oczywiście to jest spełnienie wszystkich marzeń, ale z drugiej strony no to jest taka zagwozdka, prawda? Co zrobić, żeby dalej było tak samo dobrze albo nawet jeszcze lepiej, prawda? Masz tak?
Mam, totalnie mam tak, znaczy jestem mega zadowolona, bo się troszeczkę bałam, że ten szampan mógł być na przykład odebrany, że jest impreza, szampan się wylewa i tak tylko taka impreza to jest tak.
Jeszcze ty na różowo.
Tak, no właśnie się tak zastanawiałam, bo, bo jakby ja o tym totalnie nie śpiewam, w sensie nie chodziło mi o żadną imprezę, tylko o coś tam głębszego, nie?
Mhm.
No więc się zastanawiałam przez chwilę, ale jestem bardzo zadowolona, bo teraz i ten singiel Melodia, który tam gdzieś sobie leci właśnie, to, to widzę, że też się podoba, on już jest troszeczkę bardziej chyba poważniejszy tematycznie, bardziej wprost chyba mówię o tym, co tam mi siedzi w głowie, więc jestem bardzo zadowolona i tak właśnie mi to mm, tak podniosło na duchu, że tak, że, że właśnie taka Sanah bardziej może co, o, taka pokazująca te swoje uczucia w tekstach i tak dalej, troszeczkę bardziej konkretnie i tak wprost, to też może się spodobać, więc jest okej.
Ale ty nawet w bezpośrednim kontakcie jesteś taka, kontakcie jesteś taka wprost, mówisz chyba co myślisz, prawda? Jesteś bardzo pozytywna, nie, kry, nie kryjesz swoich uczuć, więc czemu by tego też nie robić w muzyce, skoro wiesz, ja cię na przykład całą teraz kupuję i uważam, że jesteś super dziewczyną, więc myślę, że nasi słuchacze mają bardzo podobnie, jeżeli chodzi o twoją muzykę. Ja cię chciałam jeszcze zapytać, Sanah, o, o to, jak wyglądało twoje wyobrażenie na temat tego, jak to kiedyś będzie, no bo z tą muzyką, tak jak już ustaliłyśmy, byłaś związana od bardzo dawna.
Ale nie od dawna występujesz na scenie jako wokalistka. Czy to, jak sobie wyobrażałaś swoją karierę, swoje bycie na scenie, swoje bycie w radiu, pokrywa się z tym, jak to wygląda w rzeczywistości? Jest tak samo fajnie?
Jest, jest mega fajnie, znaczy troszeczkę mnie ominął ten czas koncertowy, takich koncertów jakby po płycie i tak dalej, ale myślę, że jakby na pewno będzie czas na to i, i jakby teraz był taki czas też tych live'ów i to też było super przeżycie. No, ale na pewno jakoś nie myślałam za dużo o tym, jak, jak to będzie. Więcej chyba myślałam wtedy, kiedy, kiedy się komponowałam pianinkiem na scenie. I pamiętam, że takie miałam wyobrażenie, że może kwartet smyczkowy, ja na pianinku, może jakaś harfa gdzieś tam i jakby i to wszystko.
Mhm.
A, a teraz to, to jakby jest troszeczkę inne. Jest to, dla mnie to jest na pewno coś nowego. Na przykład nigdy nie śpiewałam z odsłuchem tak w uchu.
Mhm.
I, i to jest dla mnie takie, o, że tutaj mi coś wypada, tutaj ten, jak to sobie ustawiać i już powoli się z tym oswajam i już wiem, o co w ogóle mi chodzi, że tak, co ja, ile ja chcę tego w uchu, ile zawsze śpiewałam z tego odsłuchu, co tak co stoi na scenie, a ten, to ucho to jest dla mnie nowe.
Tak. Mhm.
I takie rzeczy, myślę, że takie właśnie dla, to dla innych już są normalne, artystów pewnie już są oswojeni, to ja się czuję taka jeszcze świeżutka w tym, ale będzie czas na to, myślę, że spoko.
Pewnie, że tak. Ostatnie pytanie chciałam cię zapytać, już trochę na nie odpowiedziałaś, ale e, właśnie straciłaś ten czas na kontakt bezpośredni z fanami podczas koncertów, podczas spotkań. E, czy masz jakiś inny sposób na to, żeby, żeby utrzymywać z nimi relacje i budować te nowe? Czy to jest po prostu budowanie przez nową muzykę, którą wypuszczasz?
Na razie się skupiam właśnie chyba na tym komponowaniu. Chciałabym teraz myśleć raczej o tych nowościach, bo płyta płytą fajnie, że jest. Ja już myślę, co będzie dalej i jestem mega zadowolona, bo tak dobrze się przyjęła, więc na pewno przez Instagrama właściwie, bo tam czasem zerkam, co się dzieje, to tam właśnie widzę, jakie są reakcje i jakby, chociaż nie ukrywam, że po płycie miałam takie myśli, że co teraz, <laughs> co, co ja mam robić? Właściwie to chyba normalnie to bym coś grała, jakiś koncert czy co. A, a tak to jednak te koncerty były, jakby live'y były gdzieś tam na Instagramach czy na Facebookach i, i to, to też było spoko, a jednak nie wiedziałam, czy ktoś tak, nie wiem, słucha tych moich rzeczy do końca, czy tak tylko, tylko mi się wydaje.
Czy one tak przypadkiem lądują na tych pierwszych miejscach we wszystkich rozgłośniach w tym kraju?
<laughs> Więc, ale <laughs> no to, to na pewno było takie bardzo, bardzo zaskakujące i miłe, więc idę dalej, idę dalej.
Trzymamy bardzo mocno za ciebie kciuki w R M F Maxxx. Zapraszamy cię do nas tak często, jak będziesz miała ochotę wpadać również na pierwsze miejsca u nas na listach Hop Bands. No i czekamy, aż się zobaczymy na jakichś koncertach pod pięknym, słonecznym, letnim niebem.
No, nie mogę się doczekać. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy ci serdecznie, Sanah. Trzymaj się cieplutko i do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.
Hity na maxa.